Leci odcinek po odcinku. W ogóle nie pytajcie, czy to jest tej Game Booster, tylko pieniądze pobiera. Dobra, mniejsza o to. Lecimy następny odcinek. I wejdźcie w ogóle sobie na mój kanał, bo ja mam tam fajne filmy. Na przykład kto, kto napisze najdłuższe sui w jednym filmie na shortsach. Wejdźcie, please. Bo to będzie fajnie. O i w komentarzach napiszcie, czy lepiej gracie ode mnie. Ja chcę wiedzieć, z kim mogę zrobić jeden na jeden. No pewnie nikt nie gra lepiej, a zobaczymy, ale no piszcie prawdę, bo to jak kogoś wezmę jeden na jeden, a on gówno będzie pisał, będzie grał jakby odpieprzony, więc... Nie, nie, <laughs> nie. Dobra. Hmm. Cięcie. Dobra. Teraz lecimy następna próba i w ogóle napiszcie, jakiego ja mam trika zrobić w komentarzach. Bo ja umiem wszystko. <laughs> No. Naprawdę. Umiem wszystko i jestem lepszy od was. No nie, nie mówię, że jestem lepszy od was. Mówię, że, jest, że jestem lepszy od tych, co mnie nie subskrybują. Więc subskrybujcie, to będziecie lepsi ode mnie. Pamiętajcie, subskrybujcie. Ja zacznę grać, bo ja nie chcę dużo gadać, bo to przegram. A nie chcę tego przegrać. O, no fajnie. Dobra, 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 dobra. Teraz robię trik na podwójnym przełapku. Tego jak mi nie wyjdzie, to zostawiacie suba. Znaczy jak mi wyjdzie, to zostawiacie suba, ok. Dobra, powiedzcie teraz sobie ok, jak tak. Dobra, mówcie te ok, bo to no, fajnie by było. No dobra. Subskrybujcie. Dobra, ja nie będę się odzywał, żeby nie było.
<laughs> To jest chyba najłatwiejszy trik w Stumble Guysie. Nie, on jest akurat trudniejszy od tego. Nie tego. Tylko tego. Nie. No, no kurwa, nie. Jak mi teraz znowu nie wygram, to... A w ogóle nie było podwójnego, więc no, nara. Dobra, znowu jak nie wygram, to... Czy jak wygram, to dajecie suba. Jak nie wygram, bo będę robił triki, to dajecie łapkę. Dobra? Ale please, żeby było piętnaście łapek, żebym ja wiedział, że ktoś mnie subskrybuje. Skąd wiem, że ja wygram albo nie wygram. Więc lecimy z tym. Oczywiście oglądajcie. Chodźcie na mój kanał. No i tyle. I ten, co to zrobił, to pozdrawiam. Uhuhuhuhuhu. Jezu, jakim, jestem jakimś gigaczadem w to. Nie, ej, ja pierdolę. No i dobra, mówiłem, że łapka będzie. Nara. Ej, zrobię jeden odcinek, dobra? Znaczy po, po tym, jak to skończę, jeden odcinek, gdzie będę robił no, jak najwięcej tego, że nad tym jakby blokiem, co wam teraz pokażę, o którego mi chodzi, bo później nie wiecie. Już wam pokazuję. No, zastanawiacie się, czy ja go zrobię, czy nie. Jak, no jak nie zrobię, to trudno chyba, nie? Aha, no dobra. Ale tutaj nie zrobię, może tutaj zro-, tutaj, tutaj zrobię. Hoho, widzieliście? Nie, niemożliwe, że to mi wyszło. I teraz... A nie, no, ja nie muszę już robić tamtego odcinka, tylko po prostu teraz tego zrobię. Nie, ile jeszcze, halo? No, no i dwa razy. I później zrobię dziesięć. Wierzcie we mnie. No i tyle. Subskrybujcie, nara.